Cześć, niech wŏs Bōg błogosławi.
Pociąg Regio Łużyce stacji Kielce przez stację
W dużych miastach, jak sie zapōmni załatwić w pociągu, to można skorzystać z galerii. Pozdrawiam Pawła ze Strzelec Opolskich. W tym tygodniu dopiero pierwszy raz widziałem cię z bliska. Ta dziecięca postawa nie jest tylko czymś, co dotyka naszej osobistej duchowości. W objawieniach przekazanych Vassuli Chrystus ukazuje nam jasno, że kluczem jedności chrześcijańskiej, prawdziwej jedności religijnej wszystkich Jego dzieci jest pokora i miłość. To z powodu naszego braku pokory i miłości ta jedność wydaje się niemożliwa do osiągnięcia. Jednakże Jezus zapewnia nas, że doprowadzi do niej wkrótce swą własną mocą i dla swojej własnej chwały. Będzie zatem jedna owczarnia i jeden jedyny pasterz. Modlitwa Jezusa z ostatniej wieczerzy nie będzie daremna.